Dzisiaj musimy zaopiekować się tą słodką, małą dziewczynką. Ja i Nina zostałyśmy nianiami.
Ale słodka, ja uwielbiam opiekować się takimi bejbusiami. Klikniemy teraz start, a wy zostawcie łapeczkę do góry.
Trzy, dwa, jeden, dawajcie łapki i zaczynamy! Start! Patrzcie, mamy ładowanie.
O, jak tu ładnie, tęczowo, kolorowo.
O, tu ma jakiegoś misia takiego słodkiego i ma taki tęczowy dywanik. Patrzcie, jak ona sobie tutaj słodko drepta.
No dzisiaj z nią porobimy, Tina. Może ona by chciała się pobawić, a wy jakie macie ulubione zabawy? Napiszcie w komentarzu.
Ej, tutaj coś się świeci na tej zabaweczce. Kliknę sobie na to. To potrzebuję do tego widelca? Czemu ona potrzebuje widelca do tego pingwinka? Ale wydaje mi się, że widziałam tutaj jakiś widelec. Widzisz to, jak tak świeci, takie srebrne?
Tak, to jest widelec, ale czekaj, po co widelec w sali zabaw? On powinien być w kuchni.
Dobra, spróbujemy. Tutaj był potrzebny widelec. Ej, ja chyba coś wyjęłam. Ona wyjęła coś tym widelcem z brzuszka tego pingwinka? Co jest?
Ej, to było dziwne, naprawdę, ale w sumie ja kiedyś też lubiłam rozrywać pluszaki. Może to jest normalne u takich małych bejbusiów.
A tutaj są jej rysuneczki. Kwiatuszek, motylek i numer dwa. No, może być taki rysunek. No, trochę dziwna taka cyferka.
Dwa. Hmm, z czym mi się to kojarzy? Chyba z niczym, ale może ona miała jakąś wyobraźnię.
Ej, Nina, a co będzie, jak wsadzimy ten widelec do kontaktu o tutaj?
Nie, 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 nie powinnyśmy jej tego pozwalać robić. O, o!
Chyba to nie był mój najlepszy pomysł.
Czy te trzy kropki oznaczają, że... <clears throat> no wiesz, koniec gry?
Patrzcie, osiągnęłyśmy jedno z pięciu zakończeń. Czyli ta gra może mieć różne zakończenia, a my musimy je wszystkie odkryć dzisiaj.
Nie wiedziałam, że niania ma takie łatwe zadanie. To będzie bardzo proste znaleźć zakończenia. No co może być w tym trudnego?
Dobra, to wiem już jedno. Na pewno nie będę dotykała tego kontaktu. Pod żadnym pozorem. Nie, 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 dziewczynko, nie wolno tam dzisiaj iść.
Dobra, zróbmy coś fajnego. Może niech ona się pobawi, albo... Czekaj, czekaj, czy ona wzięła jakąś szklankę?
A tutaj chyba jest jakaś roślinka, może ona chce ją podlać. Patrz, potrzebna jest roślinka, woda i żarówka. Trochę to dziwne. Mamy tutaj jakąś żarówkę? Widzisz coś?
Żarówkę? Nie, no nie widziałam nic, ale czekaj, chyba w misiu była żarówka, czy, czy coś takiego.
Misiu, mamy znowu roślinkę. Ej, czy ja tutaj widzę żarówkę na górze? Ja ją chcę! Ja tam podskoczę! O, potrzebujemy jakiejś linijki?
Co to za skomplikowane przedszkole? Ja nie rozumiem w ogóle, co ta Bloom chce. Potrzebujemy linijkę, jakiegoś klucza, nasiona, widelec. Takie rzeczy to są nie w pokoju zabaw.
Ej, ale czemu ona, patrz, rozpruła kolejnego misia? Widzisz, jaką on ma taką dziurkę na plecach? I wyszedł z niego taki złoty klucz, a z tego pingwinka wyszła roślinka.
Czy ona chowa jakieś sekrety w swoich zabawkach?
To by się zgadzało, bo rzeczywiście same dziwne rzeczy ma ukryte w tych zabawkach. Bardzo ciekawe.
Ej, a ta skrzyneczka ma złoty zamek. Myślisz, że tutaj spróbujemy dać ten złoty kluczyk i to nam się otworzy?
Tak, otwórz, sprawdźmy coś w środku, bo skoro tego potrzebowałyśmy.
Czyli czekaj, teraz z tą linijką pójdziemy do żarówki. Dobra, i co, możemy? Patrz, mamy ją!
Czyli potrzebujemy wszystko i możemy wrócić do tej doniczki.
No dobra, a co będzie z tą doniczką? Wszystko tutaj dałyśmy. Ej, co ona tutaj ma?
To wygląda jak jakiś różowy klucz. Ej, czy ona potrzebuje jakichś itemków i jeśli mamy te itemki, to dostajemy inne itemki? To jest jakieś pogmatwane. Przecież to jest mały bejbuś.
Dobra, mamy fioletowy klucz i fioletowe drzwi. Czy powinniśmy tam wyjść? Czy to będzie dobry pomysł, żeby ta dziewczynka sobie gdzieś poszła z tego domku?
Tina, ja bym się kłóciła, czy to jest kolor fioletowy. Mi bardziej przypomina różowy, ale niech ci będzie. Kolory to jest pojęcie względne i każdy widzi je inaczej. Ale wy napiszcie w komentarzu, jaki to jest dla was kolor, fioletowy czy różowy.
Dobra, Nina, musimy podjąć odpowiedzialną decyzję. Czy wypuszczamy naszą kruszynkę za te drzwi, czy tutaj ma zostać? Dawaj, decyduj. Ty jesteś teraz mamusią.
Wiesz co, Tina mnie tak bardzo kusi, żeby ona otworzyła te drzwi. Nie wiem, czy to dobrze, chyba bym się nie sprawdziła jako niania, jakbym pozwoliła jej wyjść.
Dobra, trudno. Wszyscy chcemy zobaczyć, co jest tam za drzwiami, więc klikamy. Patrzcie, wyszliśmy.
Udało się?
Ale co nam się udało? Dobra, wracamy i czy my odkryliśmy drugie możliwe zakończenie?
Tak, udało się, mamy drugie zakończenie odblokowane. Ej, ale wiesz co, powiem ci, że to było skomplikowane i gdybym była tutaj sama, zajęłoby mi to o wiele więcej czasu.
Ale mamy jeszcze trzy dalej, więc musimy lecieć. Zobaczymy, co będzie tutaj teraz.
Dobra, rozejrzyjmy się po tym pokoju, znaczy sali zabaw, teoretycznie sali zabaw, bo to są dziwne rzeczy, dziwne zabawki. No i czekaj, może, hmm, sprawdźmy coś w tych samochodzikach.
Patrz, ale tutaj jest czas. Czyli musimy jak najszybciej na czas otworzyć fioletowe drzwi i wtedy może nam się odblokuje trzecie zakończenie. Więc ja bym zrobiła wszystko tak samo jak wcześniej.
Nie no, Tina, ty jesteś genialna, ty powinnaś być opiekunką, ja nie wiem w ogóle, co ty robisz.
Dobra, teraz tutaj chodź znowu do tej doniczki, bierz ten kluczyk i otwieramy. I zobaczymy, czy będzie coś innego tym razem. To jest mega ciekawe.
Jak ty to wszystko szybko zrobiłaś? Udało się, czyli to znaczy, że będzie kolejne zakończenie?
Wow, gdzie my jesteśmy? Patrz, zrobiłyśmy to o wiele szybciej niż wtedy i pokazał nam się jakiś ukryty pokój.
Ja nie wiem, czy ja się cieszę, że my odkryłyśmy ten pokój. Czy to oznacza, że tutaj też mogą być jakieś inne zakończenia? Co to jest na środku?
Ej, to jest doniczka z roślinką?
Co jest? Dobra, ale pójdźmy może tutaj lepiej. Co się tutaj znajduje? Ej, jakieś kolorowe kuleczki i, i przepaść. Dobra, wchodzimy do jakiejś z tych kulek. Możesz wybrać kolor, Nina.
Ehm, nie wiem, chyba ta różowa.
A mi się podoba najbardziej czerwona, ale niech ci będzie. Dobra, wchodzimy do różowej. Zobaczymy, co to będzie oznaczało. Wow, jak to jest różowo na tym ekranie!
Mam nadzieję, że ten kolor jest szczęśliwy. Okej, jesteśmy na jakimś korytarzu, co się dzieje?
Eee, czemu ta podłoga się tak rozsunęła? Dobra, przejdziemy to na spokojnie. Dobra, czy ona... O nie! O nie! Spadliśmy! Spadliśmy!
Nie, chyba się nie udało.
Ale może musi nam się też nie udać, żeby sprawdzić wszystkie zakończenia. Więc zróbmy tutaj tak, że wszystko nam nie wyjdzie. Zróbmy wszystko po prostu jak najgorzej.
Czy ona jest jako jedyna w przeciwnej drużynie i wszyscy na nią strzelają piłkami?
Uważaj, dziewczynko! Musisz omijać te kulki. O, o, ona chyba dostała. O nie, i to też było złe.
Dobra, to chodźmy teraz do żółtego.
I co będzie tutaj w tym żółtym? To jest mega ciekawe. Okej, jest jakiś taki pokój. My sobie idziemy i... Cześć! A, co się stało? Ale on miał jakąś dziwną twarz, widziałaś to?
To też było pechowe zakończenie.
Dobra, i ostatnie pomieszczenie. O co tutaj w ogóle biega? Co my robimy? O, jesteśmy w szkole?
No wreszcie, okej, czyli mamy teraz na tablicy trzy. Ej, źle odpowiedziała! O nie!
Ona chyba się już pomyliła z tego wszystkiego. Ej, teraz jest na biało wszystko. I czy my możemy wyjść? Halo? Chcę się wydostać! Halo? Ej, dlaczego tak dziwnie gaśnie ekran?
Nie mogę odejść? Ale dlaczego? Dziewczynko, dlaczego nie możesz odejść?
Ej, mamy trzecie zakończenie! Czyli jak zrobiłyśmy wszystko źle, to to jest trzecie zakończenie. To może jak zrobimy wszystko dobrze, to będzie czwarte. Co ty na to?
No właśnie, to jest dobry pomysł. Spróbujmy zrobić teraz wszystko dobrze.
A czemu ten start jest na czarno? Dobra, klikam w niego. Czy to oznacza, że może my od razu zaczniemy od tego etapu gry, gdzie są te czarne pokoje? O, tak! To właśnie to oznacza. Dobra, teraz robimy wszystko dobrze, dziewczynko. Pomożemy ci, prawda, Nina?
Oczywiście, jesteśmy z tobą, będziemy cię wspierać, jesteśmy twoimi opiekunkami i teraz wszystko nam się uda.
Dobra, skup się. Pani mówi, że trzy, więc ty wybierz trzy. Ej, bardzo dobrze wybrała. O, teraz jest kółko, dobra. Wybierz kółeczko, bardzo ładnie. O, i świnka. Patrz, ona wszystko dobrze teraz wybiera.
No, teraz się naprawdę skupiła i daje sobie świetnie radę, ale też dlatego, że my jej dobrze podpowiadamy.
Ej, tutaj jest ludzik i świnki. Ona coś wybrała, ale ja nie wiem, czy to było dobre. A teraz jest czarna kropka. No dobra, weźmy może czerwoną. Ja nie wiem sama, co ja bym miała tutaj wybrać. I takie dziwne oko.
I co teraz? Jaki będzie wynik tego ala egzaminu?
Dobra, przechodzimy do kolejnego pomieszczenia, ale to było dziwne. Mi się wydaje, że ona źle odpowiedziała znowu.
Chodźmy teraz tu, musimy uważać. Świetnie poszło jej i teraz znowu musimy na nich uważać.
Okej, jak tutaj nie ma czerwonego, to wtedy my możemy iść. O, teraz możemy przebiec, okej. I teraz możemy przebiec. Dawaj, dawaj, dawaj do końca.
O, o, i na końcu też ktoś na nią czekał.
Dobra, chodź do różowego. Tu była taka trudna droga do przejścia, więc musimy jej pomóc, ją wspierać i ją prowadzić.
Teraz na pewno nie spadniesz, obiecuję ci to. Przejdziemy to bardzo ostrożnie i będziemy cię trzymać za rączkę, no nie!
No bo ona wszystko tak szybko robi, no.
O, o, nie wiem, czy tak odblokujemy czwarte zakończenie, bo ona miała zrobić wszystko dobrze. Dobra, musimy jeszcze wygrać zbijaka. Będziemy ci kibicować, dziewczynko! Nie dostaniesz od nich!
Dawaj, dawaj, uda ci się. Ej, to jest dobry pomysł, że ona się tutaj ukryła.
Ej, chyba tak możemy stać do końca. Wow! Teraz te piłki chyba będą ją śledzić. O, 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 o!
No nie, uważaj, szybko uciekaj, chowaj się!
Patrzcie, jak dużo leci tych piłek. Ona musi je wszystkie omijać. Uda ci się! Uda ci się! Patrz, nie walną jej, nie walną!
Woohoo! Dasz sobie radę, jeszcze chwilę, jeszcze chwilę, czy już koniec? Tak! Udało się!
Dobra, zrobiła prawie wszystko dobrze. Drzwi się otworzyły. Ej, one wcześniej były takie zamknięte. Czy ona może teraz wyjść tędy?
Ej, ciekawa jestem. Uwaga, nie jestem gotowa, żeby iść.
Ale to jest inny napis. Wtedy było po prostu, że ona nie może. A teraz, że nie jest gotowa, czyli zrobiłyśmy coś inaczej.
I jesteśmy znowu! Czy mamy kolejne zakończenie? Tak, mamy!
Teraz zdobądźmy ostatnie zakończenie. Musimy, Nina, pomyśleć, co nasza dziewczynka musi zrobić.
Ina, ja to w myśleniu nie jestem najlepsza, ale dobra, czekaj, sprawdźmy, co tutaj jest.
Ej, ona bardzo podchodzi do tego kwiatka. Może my musimy jakoś tego kwiatka, nie wiem, podlewać wodą albo go wyhodować. Dobra, będziemy teraz myśleć o kwiatku w tej rundzie.
Może potrzebujemy wodę zdobyć, tylko gdzie tą wodę zdobędziemy?
Dobra, znowu jesteśmy w sali lekcyjnej. Teraz kliknij kwadrat, dziewczynko. O, bardzo jesteś mądra. A to jest świnka. Ej, ona teraz znowu wszystko wie.
No świetnie idzie, teraz wybrała kwiatka, już wszystko potrafi odróżniać. A tutaj trzeba strzelić. No dawaj, dawaj, jesteś bystra!
Dobra, i wybiera jakieś oczko. Okej, oni się wszyscy odwrócili, ale ona się jakoś ich mocno nie wystraszyła.
To jest bardzo ciekawe. I, i co my mamy? Mamy wodę! Dostałyśmy wodę w nagrodę!
Właśnie, mamy szklankę wody i teraz ta szklanka wody zniknęła. Czy ona podlała tego kwiatuszka?
Wydaje mi się, że podlała tego kwiatuszka, czyli potrzebujemy coś więcej, coś jeszcze!
Dobra, idziemy tutaj na kolejne wyzwanie i znowu zrobimy je dobrze. Pomożemy dla naszej dziewczynki.
Tu musimy uważać, jak oni się odwracają na te lasery. Uwaga, idziemy w dół, idziemy w dół, uważaj!
Nasza kruszynka już wyszła z tego pokoju i patrzcie, ona znowu biegnie do tego kwiatuszka, ale o co jej chodzi?
Ej, zobacz, ten kwiatuszek jej urósł, on kwitnie!
Ej, ona się bardzo z tego powodu ucieszyła i teraz biegnie dalej.
Dobra, Kruszyno, skup się i znowu musisz uważać, żeby nie oberwać piłką.
Ale ona jest sprytna, znowu się schowała. To jest bardzo dobry trik.
Dobra, stój, tylko uważaj, bo zaraz zaczną w ciebie celować, uciekaj!
I znowu w drugą stronę. Dobrze, biegaj bardzo szybko, malutka.
O, o, dostała.
I znowu biegnie do tego kwiatka.
O co jej chodzi z tym kwiatuszkiem? Ona cały czas musi go sprawdzać. O nie, nie urósł jej bardziej, bo nie ma wody.
No niestety, bo padła, więc nie otrzymała nagrody. Potrzebuje wszystko przejść dobrze, żeby dostać znowu wodę.
Ej, ona tutaj ma jakąś laurkę dla nich, widzisz? Taka różowa z serduszkiem, tak jakby kartkę im napisała.
O, jaka słodzinka!
Przeszła, czekaj, czy ona do nich chce podejść i dać im laurkę? Wywróciła się, ale nie płacz!
O jeju, biedna, ale wiesz co? I tak udało się zdobyć wodę, bo przeszła przez ten tor.
I podlała tego kwiatuszka, ale on nie rozkwitł. O, o, i ona jest bardzo smutna.
O, jak ona chodzi, nie daje jej to spokoju, musi zdobyć więcej wody.
Dobra, dziewczynko, pomożemy ci, pomożemy ci i zdobędziesz swojego kwiatuszka. Zobaczysz, nie płacz.
Tina, ty jesteś taka kochana i znowu nie jest gotowa, żeby iść.
Patrz, Nina, nasza dziewczynka biegnie i się niczego nie boi. Ej, ona chyba idzie na tego zbijaka od razu, ale jest odważna.
Zaczyna od najtrudniejszego, podziwiam ją. Dawaj mała, uda ci się!
I lecą te piłki w jej stronę, ale ona wszystko ładnie omija, ucieka od nich.
Bardzo dobrze, uważaj, uważaj. Do, okej, bezpiecznie, uwaga!
One lecą we wszystkie strony świata normalnie. Nie daj się! Nie daj się im uderzyć! Uciekaj! Patrz, udało się jej! Brawo, dziewczynko!
Z naszym wsparciem jej się udało, to teraz idziemy kolejną misję odblokować, bo chcemy jeszcze jedną szklankę wody.
Okej, i ona od razu poleciała podlać kwiatuszka. I co? I znowu gdzieś biegnie. Ojej, jak szybko, jak ona pędzi, jak pędzi. Gdzie teraz sobie wybierze? Ej, chyba do różowego poszła.
No dawaj mała, jeszcze kawałek masz tylko do przejścia, uda ci się, uda ci się, jest! Doszła!
I czy dostanie za to kolejną szklankę wody do swojej roślinki? Tak, dostała i może podlać tego kwiatuszka i ona bardzo się cieszy i tak szybko tutaj biegnie, uwaga, i podlała znowu. I idziemy po kolejną szklankę wody. Musimy bardzo uważać, dobrze się tutaj schowajmy, okej. Tutaj jeszcze raz, dobra, dobra. I do końca szybko, dawaj, biegnij, mała.
Udało się, będzie kolejna szklanka wody, hurra!
I zasuwa, żeby podlać tego swojego kwiatuszka. Patrzcie, jak szybko biegnie. Okej, jak on tutaj urósł? Ej, coraz większy jest. Dobra, czyli jeszcze tylko jedna szklanka wody i będziemy mieli całego kwiatuszka.
No i ostatni jeszcze egzamin w klasie. Uwaga, czy ona będzie wiedziała? Tak, wie, że trzy to trzy.
Rybka to rybka. Ej, ona na wszystko zna dobre odpowiedzi i serduszko też dobrze wiedziała.
Koniec egzaminu i dostała kolejną, ostatnią już szklankę wody. Nareszcie jej się udało, nie poddała się.
Patrzcie, ona się chyba normalnie popłakała i mamy takiego kwiatuszka pięknego. Ojej, czy ona płacze, bo ten kwiatek jest taki ładny?
Nie dziwię się jej, też mi się podoba.
On jest taki super czerwony, to jest normalnie mój ulubiony kolor. No dobra, wyhodowała tego kwiatka i gdzie ona teraz idzie? Z powrotem do tych drzwi?
Patrzcie, to jest jakaś jej przyjaciółka.
Ojej, one aż się zatrzymały i na siebie patrzą. Tak, idź tam, Bloom, dasz radę!
Ej, ta dziewczynka ma takie blond włosy jak ty, Nina, a Bloom ma czerwone jak ja.
To jakby takie mniejsze kopie nas.
Ojej, one się tak wzruszyły, że się spotkały. Czy to było ostatnie zakończenie? Wszystko w porządku.
Woohoo! Czy to oznacza, że to było ostatnie zakończenie?
I mamy piąte zakończenie, ale pokazało się nam jeszcze szóste. Wiecie co? Możemy to zrobić w kolejnym odcinku. Piszcie w komentarzach, czy byście chcieli zobaczyć.
Tak, jeśli zostawicie pod tym filmem pięćset łapeczek w górę, to nagramy kolejne zakończenie.
A teraz wbijajcie na kanał do Niny, ona też nagrywa super filmy.
I wbijajcie na naszą grupę z Robloxa Team Nina i Tina.
Dzięki, że oglądaliście.
Pa!